Po wprowadzeniu się w 2018 roku nie miałam ustanowionej bezpośredniej drogi, która prowadzi przez działkę tam w tym momencie, gdzie są pola. Miałam korzystać tymczasowo z tak zwanej drogi tymczasowej, dojazdowej, czyli z ulicy Tytanowej, która przechodzi przez dwie posesje innych sąsiadów. Oczywiście była to droga tymczasowa i miała być jedynie przez krótki czas, nie została zapisana w akcie notarialnym. Jest to ta droga. Tak wygląda, to jest moja droga zastępcza, z której spokojnie mogę korzystać i według co po niektórych można tędy jeździć. W 2021 roku nastąpił podział działek i zaczęto robić inną drogę. Wymyślono drogę brylantową, której tak naprawdę nie było na mapach albo nie była przeznaczona. Od 2001 roku ta droga nie jest zrobiona. Na chwilę obecną wygląda tak. Mamy rok 2024, 5 lutego. Nie ma opcji przejazdu tędy ani jak pada, ani jak jest sucho, ani jak tym bardziej zamarznie. Nie przejedzie ani osobówka, ani żadny ciężki sprzęt. Na dzień dzisiejszy otrzymuję w kółko informację, że albo była kanalizacja ciągnięta, albo prąd, ale to było w tamtym roku, 2 lata temu nic nie było robione i w tym roku też nic nie zrobione i rok temu też nic nie było robione. W tym momencie tak wygląda sytuacja. Ja nie mam możliwości wyjazdu w tym momencie ze swojego domu. W związku z tym, że się wyprowadzam albo chcę wywieźć teraz meble, nie mam możliwości wywiezienia mebli. Śmieciarka zatrzymuje się pod tym domem i tutaj śmieciarze idą na piechotę, mówiąc pod nosem, że mam za dużo śmieci i muszą tutaj nosić. Nikt już do mnie nie wiedzie. Nie wiedzie tutaj karetka pogotowa ani straż pożarna. Nie mam możliwości sprzedaży domu, ponieważ nie mam ustanowionej drogi, a władze nic z tym nie robią. Nie jestem w stanie w tym momencie przejechać tak zwaną drogą zapasową, rezerwową, czy jakby to zwał, bo po prostu nie da rady. Nie jest to droga rezerwowa i nie jest to droga tymczasowa. Nie mam drogi. Jako mieszkaniec i właścicielka domu zostałam pozbawiona drogi. Nie doprowadzono do mnie drogi w ciągu 5 lat. Leci 6. rok. Nie mam możliwości wyjazdu, nie mam drogi, nie mam zapisów w akcie notarialnym tych dróg i niestety jestem zmuszona nosić wszystko przez działkę sąsiada, łącznie z 40-kilogramowymi zakupami i biegać w tą i z powrotem, bo nie mam możliwości podjazdu pod własny dom.
MojaOlesnica.pl.